Dzień dobry, dzień dobry, Justyna Szawłowska, patchworkowo, wariatkowo. Słuchajcie, znowu mnie natknęło i znowu muszę Wam powiedzieć, więc nie dbam co tam w tyle i, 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 i jakby o całe otoczenie, ale mówię i mówię do panów. Drodzy panowie, bardzo często żyjecie latami w takim rozkroku, w takim stanie zawieszenia. Rozstaliście się z ekspartnerką, macie z nią dzieci, czasem rozstanie, czasem rozwód, a czasem w ogóle po prostu się wyprowadzacie, a w ogóle nie ruszacie tematu rozwodu, podziału majątku, alimentów i tak dalej. Żyjecie z dnia na dzień i staracie się generalnie obchodzić dookoła tą partnerkę, żeby przypadkiem jej nie zezłościć, żeby nie zaczęła utrudniać kontaktu z dziećmi, żeby nie zaczęła no, jakichś tam spraw w sądzie. Bo właśnie hasło sąd, hasło rozprawa, rozwód e, działa na Was jak płachta na byka. Zresztą słusznie, bo trafianie do sądu e, to, to jest naprawdę gruba sprawa. W nawiasie przypominam, że jestem mediatorem rodzinnym i nie musicie się rozwodzić i ustalać tego wszystkiego w sądach, wystarczy u mnie. Natomiast o tym innym, o, o roli mediatora innym, bo nie o to chciałam mówić. Mężczyźni drodzy, jeśli żyjecie w tym rozkroku, spełniając y, oczekiwania cały czas ekspartnerki, y, żyjąc pod jej dyktando, a trochę tym samym, y, no jak się jest w rozkroku, to nie jest się ani tu, ani tu, bo też nie jesteście w tym nowym, y, w tej nowej rodzinie, w, przy tej nowej kobiecie. Ona jest niepewna, nigdy nie wiadomo, kiedy dzieci są, kiedy nie będzie, z tobą nie ma rozmowy, ty się wkurzasz, kiedy ona pyta, kiedy ona próbuje jakieś ramy tego wszystkiego narzucić, kiedy ona ci próbuje cię przekonać, żebyś to zaczął ustalać. Jak się nie da, no niestety, jeżeli się nie da polubownie, jeżeli nie da się przez mediatora, to tak, może to skończyć czasem w sądzie. Ale wy żyjecie często w takim przekonaniu, że póki jest względnie dobrze, czyli tamta ex nie jest drażniona, ty grasz pod dyktando, ty żyjesz pod dyktando i wszyscy są szczęśliwi, to macie mężczyźni takie poczucie, że waszemu dziecku nic nie grozi. I wtedy się odzywacie i są takie tematy, że no ja to nazywam alienacja w białych rękawiczkach, czyli tam jest coś na rzeczy yy, i wy nigdy nie wiecie, kiedy będziecie mieć dzieci. Później często się zaczyna tak, że jadąc po dzieci okazuje się, że wracacie bez dzieci, bo dziecko mówi, że boli go brzuch i nie pojedzie z tatą. Albo dziecko nie chce jechać z tatą, bo nie, bo ma inne plany, bo to, bo siamto. Czyli znowu co się dzieje? No oczywiście wierzycie dziecku, liczycie się z tym, że jakbyście zaczęli robić jakąś tam porutę, to po prostu dziecko będzie nieszczęśliwe, znielubi was, przestanie do was w ogóle chcieć przy, przyjeżdżać i jeszcze tam dopingujecie i, i wiecie, yy, karmicie tą ex, bo finalnie jest po prostu yy, po jej myśli. To jest tak, drodzy rodzice, że poczytajcie sobie dużo o, mm, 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 o konflikcie lojalności. Tak? Dzieciak zawsze Nawet nie buntowany w sposób jawny przez mamę, stanie po stronie mamy. Te sytuacje, kiedy dziecko boli brzuch, ono nie chce jechać do taty, kiedy dziecko ma inne plany, ono nie chce jechać do taty, w dużej mierze są, wcale, są jakby wcale nieprawdą. Dziecko tak mówi, bo jemu jest ciężko wyjść z domu od mamy, słuchajcie. Po prostu ono stoi za mamą, bo to jest jego główna osoba opiekująca się. Zawsze dziecko tam do, do nie wiem, jedenastego, dwunastego, trzynastego roku życia, kiedy już ten mózg nie jest rozwinięty na tyle, żeby podejmować i widzieć tą rzeczywistość trochę własnymi oczami, to to dziecko będzie widziało tą rzeczywistość oczami mamy. Jeżeli mama jest w jakiś sposób jeszcze do ekspartnera źle nastawiona, to po prostu dziecko nawet podświadomie jej, jemu jest to przekazywane i ono z takim ojcem ma problem, żeby wyjść, bo co się dzieje później? To dziecko wychodzi, okazuje się, że się świetnie z ojcem bawi, że jest super relacja, bo właśnie o to chodzi. Po przekroczeniu tego domu matki z tego dziecka schodzi. Więc, drodzy panowie, wy często po prostu stoicie w rozkroku, nie chcecie drażnić lwa, nie wiecie, kiedy możecie jechać z dziećmi, kiedy dzieci wyjdą, kiedy nie wyjdą i tak dalej, i tak dalej. I żyjecie w takim przekonaniu, że robicie dobrze, bo gdybyście zaczęli walczyć, to dzieci was znielubią. No więc chciałam wam tylko powie-, powie-, po-, po-, powiedzieć jedno. Wasze dzieci już cierpią. Wy macie w głowie, że wy robicie ok dzieciom, ale jeżeli tam jest nawet podświadoma manipulacja i, i, i właśnie ten konflikt lojalności, bo to się bardzo dzie-, cze-, dzieje często podświadomie, czyli te kobiety naprawdę ze złymi intencjami tego nie robią, tylko one robią to podświadomie, to wasze dziecko już jest zagrożone. Wasze dziecko już nigdy nie zobaczy modelu rodziny. Dlaczego? Dlatego, że wy się rozstaliście, wzięliście rozwód i ty już z matką tego dziecka nie jesteś w związku, nie jesteś rodziną, więc to dziecko nie ma na kogo patrzeć, a z nową partnerką, dopóki nie uregulujesz tych wszystkich rzeczy, to w ogóle nie stworzysz nowej rodziny, bo będziesz w rozkroku, to nowej rodzinie nie będzie pasowało. Także finalnie poszkodowane będą też twoje dzieci z pierwszego związku, bo nie zobaczą nigdy taty, który jest, tworzy rodzinę, który kocha kobietę, który dba o tą rodzinę, dba o wszystkie dzieci, tak? Bo w tych naszych patchworkach pojawiają się nowe dzieci. Także słuchajcie, no to jest temat gruby, bo, bo powtarzalny. Ja zawsze tutaj staram Wam się nagrać i powiedzieć kilka słów dla, dla takich najbardziej powtarzających się rzeczy, które mnie po prostu wow. Ja, ja jestem w szoku, jak tyle par, z którymi pracuję, ludzi, osób Was indywidualnych, które chodzi do mnie na, na sesje coachingowe, jak częsty to jest temat. Także coś, co jest, jeszcze raz powiem, powtarzalne, jest uleczalne, tak? A zasilając się wiedzą z, z zakresu psychologii i też prawa, bo tu naprawdę też trzeba mocno się Przestać lękać tym, że, że wiecie, podejście jest takie, że sądy są złe, rozprawy długo trwają, a w ogóle sędzina to zawsze da dziecko matce i, i to wywołuje tą lawinę trwogi u mężczyzn. Więc chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę wpadajcie na warsztaty, które prowadzę z Marylą, Alienacja w białych rękawiczkach. Wpadajcie na warsztaty z Kingą, Znajdź swoje miejsce w rodzinie patchworkowej. Pokażemy Wam te zależności, te co tam z ex trzeba ułożyć, jak ją uszanować. Ach, to jest gruby temat. I, i naprawdę załatwiajcie te tematy, bo żyć w rozkroku nie da się. Prędzej czy później to pieprznie, słuchajcie. I tyle z tego będzie, to trzeba regulować. Nie, nie siłówka, nie od razu lecieć do sądu. Naprawdę też zapraszam, powiem Wam chętnie, kiedy jakby rola mediatora może wejść i, i czemu ten mediator, załatwienie tych tematów jeszcze przez mediatora jest bardzo skuteczne. To, to pewnie myślę, że to jest ten czas, żebym następny odcinek nagrała o roli mediatora, bo nie wiecie, że po prostu można załatwić alimenty, kontakty bez wychodzenia z domu, przez wideokamerę z mediatorem, dogadać się, spisać, ja jako mediator spisuję wtedy ugodę, wysyłam do sądu, wy jako para czekacie, cholera, tylko na, na, na list sądu, który przychodzi z zatwierdzeniem tego wszystkiego. Nie użeracie się w sądach, nie wyciągacie brudów, nie wydajecie kasy na prawników, nie tkwicie tam latami, nie bierzecie urlopów z pracy, dzieciaki tego wszystkiego nie obserwują. Hello, mediator rodziny, zapraszam. No, nagadałam się z różnych dziedzin, ale jedyny wydźwięk, który mi przyświecał, to taki, żebyście panowie, to, że gracie pod dyktando ex, to, że nigdy nie wiecie, kiedy będą dzieci, kiedy nie będą, to żebyście wy nie postrzegali tego jako y, zwycięstwa, jako tego, że wasze dziecko jest bezpieczne, bo wasze dziecko nie jest bezpieczne, jeżeli się tak dzieje, bo jest to alienacja w białych rękawiczkach i to nie jest dobre. I po prostu im więcej będziecie bardziej stanowczy i bardziej świadomi i pewni siebie, tym zrobicie to, co trzeba zrobić. Pamiętajcie, że im więcej zasad, reguł, określonych dni, godzin, przyjazdów do taty, ode- odebrań, im bardziej to jest wszystko nakreślone i regularne, tym dziecko czuje się bezpieczniej. A jeżeli trwacie w tym stanie zawieszenia, to po prostu wasze dziecko na tym bardzo traci. Zapraszam, rozmawiajmy na ten temat. Ściskam Was, cześć.